Dzień dobry, jest środa, dwudziestego ósmego kwietnia. Zaczynamy od dobrych informacji. Od czwartego maja rząd wprowadza luzowanie obostrzeń także w naszym województwie. Co to oznacza? Uczniowie klas jeden trzy wrócą do szkół. W reżimie sanitarnym działać będą muzea, galerie sztuki, a także galerie handlowe, sklepy meblowe oraz sklepy budowlane. Od piętnastego maja nadal odmrażana będzie kultura, a także powoli gastronomia i hotelarstwo. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to już niedługo nie będziemy musieli nosić maseczek na świeżym powietrzu. Ja się nazywam Gabriela Stefanowicz i zapraszam Państwa na serwis informacyjny. Zaczynamy wydarzenia telewizji Strimeo. Rozpoczęły się prace eksploracyjne pod Wzgórzem Ryszarda w Bolkowie. Majówka w Szklarskiej Porębie. Ciężki sprzęt, saperzy oraz geolodzy. Tak wyglądają prace przy odkopywaniu dawnej hitlerowskiej fabryki w Bolkowie. Choć jest mniejsza niż osławiony kompleks Riese w Górach Sowich, to wśród pasjonatów historii wzbudza podobne emocje. Mowa o niemieckiej podziemnej fabryce zbrojeniowej od kilkudziesięciu lat zasypanej pod Wzgórzem Ryszarda. Władze Bolkowa chcą z niej uczynić atrakcję turystyczną. Fabryka produkująca części do samolotowych silników Messerschmitta do Bolkowa została przeniesiona z Hamburga w drugiej połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i powstała siłą niewolniczej pracy więźniów obozów koncentracyjnych.
Mamy tutaj do czynienia z obiektem, który był filią obozu koncentracyjnego w Gross-Rosen, więc te obiekty mo- mogły być tutaj ukryte, nawet jeżeli chodzi o sprawy związane chociażby z funkcjonowaniem tutaj obozu. Więc chcieliśmy po prostu zweryfikować to.
O podziemnym kompleksie w Bolkowie krążą legendy. Związane są one z ukryciem w nim przedmiotów o dużej wartości historycznej. Dlatego też w latach dziewięćdziesiątych podejmowano próby wejścia do obiektu. Jednak nie został on spenetrowany do końca. Wiadomo o bliżej nieokreślonej liczbie beczek z nieznaną zawartością, które stoją w korytarzach dawnej fabryki.
Żeby zobaczyć, z czym mamy do czynienia i czy stanowi to jakiekolwiek zagrożenie pod kątem ochrony środowiska, a potem w, w odległej przyszłości, w miarę posiadanych środków, chcielibyśmy oczywiście udostępnić to jako atrakcję turystyczną.
Absolutnie w żadnym wypadku nie szukamy skarbów, staramy się rozpoznać zespół wyrobisk podziemnych, który pozostaje dokładnie niezbadany.
Stanowi taką, taką turystyczną nie lada gratkę, tak? Spodziewamy się jednak odnaleźć jakieś pozostałości i wyeksponować je dla turystów.
Ze względu na trudne warunki terenowe oraz osuwisko, prace odkrywkowe mogą potrwać kilka dni. W realizację zadania włączył się K G H M.
Przede wszystkim będziemy zajmować się oceną ostateczności wyrobisk, opracowaniem właściwych, bezpiecznych technologii, ich przebudowy, zabezpieczenia, oczyszczenia. Więc postaramy się opracować właściwą technologię prowadzenia tych prac rozpoznawczych, zabezpieczających, oczyszczających. Czuwamy nad prawidłowością przebiegu prac.
Dawna fabryka zbrojeniowa pod Wzgórzem Ryszarda w Bolkowie ma szansę stać się atrakcją turystyczną na miarę kamiennogórskich oraz jeleniogórskich podziemi. Choć zbliżający się weekend majowy będzie inny niż wszystkie, to i tak warto spędzić go aktywnie, na przykład w Szklarskiej Porębie. Dlaczego? Zapraszam na materiał filmowy. Bezpiecznie i na świeżym powietrzu. W taki sposób można spędzić majówkę w Szklarskiej Porębie, a jest w czym wybierać. Można spacerować, jeździć rowerem czy biegać na nartach. Ważne, by robić to z głową. I tu pomóc mogą pracownicy informacji turystycznej.
Wyposażymy Państwa w wiedzę, w niezbędne materiały. Zachęcam do tego, żeby ten majowy weekend spędzić w Szklarskiej Porębie aktywnie, ale proszę o przestrzeganie wszystkich obowiązujących obostrzeń.
Kurort poznawać można podczas wędrówki jednym z trzech tematycznych szlaków lub podziwiać widoki z platform.
To Zbójeckie Skały, Złoty Widok, Karczmarz i Zakręt Śmierci. Platforma przy dworcu P K P jest w budowie i na ukończeniu, niebawem będzie ją również można odwiedzać. Też zachęcam do tego, aby urządzać sobie taki spacer, może nawet od platformy do platformy, bo to są dystanse, które na pewno zadowolą piechurów.
pierwszego maja w sobotę rusza wyciąg na Szrenicę.
W górach jeszcze warunki trochę zimowe panują, ten śnieg leży i potencjalnych turystów uprzedzam, żeby byli przygotowani. Koniecznie dobre obuwie, kurtka, wyposażenie.
A w Jakuszycach przygotowanych jest pięćdziesiąt kilometrów tras.
Ja nie pamiętam czasów, w których to pod koniec kwietnia ratrak wyjechałby na trasę i przygotowałby pięćdziesiąt kilometrów tras. Wiadomo, że w niektórych miejscach są przytopy i trzeba uważać.
Dla rodzin z dziećmi, które rozpoczynają przygodę z biegówkami, przygotowana jest odpowiednia trasa.
Najbardziej e, przystępną trasą dla początkujących jest trasa dolny i, dol, dolny i górny dukt, która liczy łącznie około sześciu kilometrów. Jest ona płaska, dosyć szeroka i zdecydowanie będzie bezpieczna dla rodzin z dziećmi.
Jeśli nie interesują nas biegówki czy rowery, warto pobiegać na jednym z najpiękniejszych stadionów, na którym na co dzień trenują reprezentanci kraju.
Myślę, że każdy znajdzie jakąś chwilę tutaj dla siebie, szczególnie godzina osiemnasta, dwudziesta. To już jest taki czas, kiedy nasi zawodowi sportowcy są na kolacji, a dla amatorów jest to miejsce, w którym mogą trochę pobiegać, popodziwiać piękne widoki.
Szacuje się, że w weekend majowy Karkonosze i Góry Izerskie odwiedzi kilkadziesiąt tysięcy jednodniowych turystów. A gestorzy apelują o przestrzeganie obowiązujących zasad, tak by w wakacje móc oddychać w górach pełną piersią.
Rozpoczęła się kolejna batalia sądowa pomiędzy firmą Animex a Marcinem Bustowskim. Producent żywności zarzuca działaczowi naruszenie dóbr osobistych.
Z powództwa cywilnego firmy Animex przed Sądem Okręgowym w Jeleniej Górze rozpoczął się proces sądowy przeciwko Marcinowi Bustowskiemu. Animex Foods zarzuca działaczowi Konfederacji Rolniczo-Konsumenckiej naruszenie dóbr osobistych.
Animexowi się nie spodobało to, że ja pokazuję po pierwsze tym miernikiem, e, który zakupiłem na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, a jest dopuszczony do obrotu, bo jest sprzedawany, od tego ktoś odprowadza podatki, stan jakości ich żywności. Przyczepili się do parówek, że e, urządzenie e, jest do e, produktów nieprzetworzonych, ale nie odnoszą się do kwestii po pierwsze e, mięsa, e, produktu nieprzetworzonego, który świeci też na czerwono, i nie odnoszą się do kwestii, moi drodzy, wrogiego przejęcia Pini Polonia za zgodą UOKiK-u, gdzie doprowadzili do monopolizacji rynku i tak naprawdę powinien się tym zająć, powinno się tym zająć A B W. Zarzucam UOKiK-owi działanie niezgodne z prawem na rzecz szkody, na, na, na szkodę interesu państwa polskiego.
W komunikacie prasowym firmy Animex możemy przeczytać: w związku z pojawianiem się w ostatnim czasie w internecie nieprawdziwych informacji dotyczących zawartości azotanów w różnych produktach żywnościowych, oświadczamy, że zarówno nasz sztandarowy produkt parówki Berlinki, jak i wszystkie inne pozostałe nasze produkty są wytwarzane zgodnie z obowiązującymi przepisami prawnymi w najwyższym standardzie jakości i bezpieczeństwa żywności. Wszystkie nasze zakłady produkcyjne pracują pod stałym nadzorem Inspekcji Weterynaryjnej, a także legitymują się certyfikatami w zakresie międzynarodowych standardów produkcji żywności przyznawanymi przez niezależną jednostkę certyfikującą. Tymczasem obrońca Bustowskiego tłumaczy, jak będzie wyglądała linia obrony.
Żadne ze sformułowań, które pan Marcin Bustowski na swoich portalach społecznościowych e, publikuje, nie było nieprawdziwe. Tak? Działał w oparciu o certyfikowany, o certyfikowany e, sprzęt. Na pewno to będzie główna oś, e, oś sporu. Gdyby natomiast sąd uznał nawet, że nie wszystkie sformułowania, nie wiem, niektóre były nad wyraz stosowane, to trzeba pamiętać o funkcji, jaką pełni pan Marcin Bustowski, nie tylko jako osoba tak naprawdę społeczna. Ma prawo do tego, żeby krytykować pewne, pewne działania, używać bardziej ostrego języka niż przeciętny obywatel Rzeczpospolitej.
W styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Warszawie działacz wygrał w pierwszej instancji sprawę karną z firmą Animex, która dotyczyła zniesławienia producenta.
Coraz chętniej w kuchni sięgamy po czosnek niedźwiedzi, który używany jest nie tylko jako przyprawa, ale także jako główny składnik dań. Robert Czepielewski w Zielonym Wulkanie sprawdzał, jak przetworzyć tę roślinę leczniczą.
Po latach zapomnienia czosnek niedźwiedzi przeżywa prawdziwy renesans. Coraz chętniej sięgamy po niego w medycynie naturalnej ze względu na jego nieocenione właściwości.
Czosnek niedźwiedzi, zwany też cebulą czarownic czy też dzikim czosnkiem, zawiera wiele właściwości prozdrowotnych, nawet więcej niż czosnek pospolity, dlatego też, że zawiera więcej związków siarki. Obniżają ciśnienie krwi, działają przeciwmiażdżycowo. Czosnek niedźwiedzi działa też przeciwbakteryjnie, też działa przeciwpasożytniczo, stymuluje układ odpornościowy.
Świetnie się sprawdza w kuchni jako przyprawa oraz jako główny składnik dań.
Jednym z takich przykładów jest pesto, które też możecie pewnie kupić na jarmarkach i targach. Pesto w swoim składzie ma liście czosnku niedźwiedziego, olej rzepakowy zimno tłoczony, sól, pieprz oczywiście do smaku, no i jakiś twardy ser, dobrze by byłby kozi, no i na dodatek łuskane pestki słonecznika. Dzięki temu tworzy nam się pasta, która oczywiście z języka włoskiego nazywana jest pesto, ale my Polacy powinniśmy używać słowa gąszcz.
Czosnek niedźwiedzi możemy również dodać do białego sera, przygotowując na przykład twarożek na śniadanie. Rarytasem na naszym stole może też być zupa z czosnku niedźwiedziego.
Też bardzo prosta do wykonania, ponieważ jak mamy z dnia poprzedniego przygotowany bulion warzywny czy bulion, e, bulion e, na bazie e, zwierząt, kurki czy kaczki, e, to możemy do tego przygotować gąszcz również, ale już w inny sposób, nie na surowo, tylko smażymy liście czosnku niedźwiedziego z cebulą na maśle. Drobimy to bardzo mocno za pomocą tłuczka albo w blenderze i po prostu zaciągamy zupę, zupę tym gąszczem.
Cebula czarownic doskonale smakuje w zalewie winnej.
Przygotowujemy sobie całe liście albo ogonki, dajemy do słoika i przygotowujemy zalewę, która się składa z octu, z cukru, z soli, z pieprzu, z ziaren kolendry i oczywiście białego wina. Zalewamy, pasteryzujemy dość krótko, żeby się nam ten czosnek niedźwiedzi nie rozgotował. Odstawiamy sobie na półeczkę, już po siedmiu dniach możemy jeść pyszny czosnek marynowany w białym winie.
Pamiętajmy jednak, że czosnek niedźwiedzi objęty jest częściową ochroną. Dlatego, by przyrządzić te wyjątkowe potrawy, najlepiej jest go kupić. Można też kupić jego cebulki i nasiona i uprawiać we własnym ogródku.
Festiwal Pestka powraca w wielkim stylu. Mimo przeciwności losu dwunasta edycja ma być wyjątkowa. Cztery sceny, dwadzieścia spektakli, teatralny Dzień Dziecka to tylko część atrakcji.
Festiwal Pestka powraca i to w wielkim stylu. dwadzieścia produkcji teatralnych, cztery sceny, warsztaty dla dzieci i młodzieży, a także koncerty. Pierwszy z nich odbędzie się online już w środę dwudziestego ósmego kwietnia. Na scenie wystąpi Karolina Czarnecka, która zainauguruje tegoroczne spotkania teatralne. Koncert oglądać będzie można w mediach społecznościowych festiwalu, miasta, a także naszej telewizji.
Łączę kropki w jeden sznurek, nie spowalniam akcji, jej glicze i przeszkody rozrzucone są po świecie.
Pokazy sceniczne rozpoczną się od dwudziestego siódmego maja.
Będziemy mogli zobaczyć dwanaście zasadniczych spektakli, z tego osiem spektakli konkursowych, cztery spektakle mistrzowskie, gwiazdorskie.
Pestka cieszy się dużym zainteresowaniem nie tylko wśród widzów, ale także grup teatralnych.
Festiwal zyskał renomę w całym kraju i w środowisku teatralnym jest bardzo znany. Świadczy o tym chociażby ilość zgłoszeń, które przychodzą na anonse zapraszające młode teatry i teatry profesjonalne.
Nie lada gratka czeka w tym roku na najmłodszych. pierwszego czerwca na Placu Ratuszowym będzie się działo.
Zostanie zaprezentowanych osiem spektakli rodzinnych, spektakli dla dzieci na Placu Ratuszowym, również w ramach prezentacji konkursu przy festiwalu Pestka. To będą prezentacje teatrów polskich i czeskich oraz koncerty również na Placu Ratuszowym.
Dzięki projektowi transgranicznemu działania festiwalu oglądać będzie można także w Bautzen, Zittau i Görlitz.
W Bautzen w tym roku, w, w lipcu, w ramach również działań naszego partnera, ale również festiwalu Pestka, jest przygotowywana międzynarodowe konf-, międzynarodowa konferencja teatralna, w której udział będą brały zarówno wybitne postaci polskiego teatru, jak i niemieckiego teatru.
Dwunasty Festiwal Teatrów Awangardowych Pestka odbywać się będzie pod hasłem Razem Dokąd i potrwa do trzydziestego czerwca. To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam w imieniu Marty Szulawskiej na piątkowe wydarzenia.